Cześć, witajcie na kanale Brodate L C. Witajcie również w kolejnym odcinku trochę zaniedbanej przeze mnie serii, jaką chciałem tu na kanale tworzyć, a mianowicie retro wycieczki. W retro wycieczkach chciałem głównie skupić się na retro sprzęcie do chłodzenia wodnego, aczkolwiek nie tylko. W retro wycieczkach pokazywałem do tej pory na przykład Commodore mojej żony, później odnawiałem zakupioną do niego stację dysków, było także odna-, odnawianie klawiatury starej od Apple'a. Również była budowa repliki chłodzenia wodnego Koolance Exos A L. Oparta była ta replika w, praktycznie w pięćdziesięciu procentach na częściach z tego właśnie chłodzenia, tylko umieszczonego w, oryginalnie w obudowie Chipteka Dragon, nazywał się P C sześćset jeden i właśnie z takiej obudowy to chłodzenie zostało przeze mnie kiedyś przerobione na Exosa A L. Była budowa retro peceta na Athlonie X P, wodowanie tego retro peceta oraz karty graficznej GeForce dwa cztery tysiące dwieście Ti. Było również wodowanie karty Radeona cztery tysiące sześćset pięćdziesiąt. Więc jeśli nie oglądaliście jeszcze tych filmów, to zapraszam Was do tych starych materiałów. W dzisiejszym odcinku weźmiemy na warsztat taką oto kartę G T X sześćset dziewięćdziesiąt z blokiem wodnym Aqua Computer. Do tej karty wykonałem swój własny backplate z takiego szczotkowanego aluminium. Przeleżał w szafie ostatni raz chyba sześć lat temu, z tego co widziałem filmy na kanale, to na pierwszym filmie, jednym z pierwszych filmów, jeszcze ta karta jest tam widoczna w komputerze. To już był, była końcówka, kiedy używałem tej karty. Już tutaj jest trochę ta, ta miedź taka nieładna, zaśniedziała. Rozkręcimy ten blok, sprawdzimy, jak karta wygląda po, po tym czasie w środku. Jest to w pełni miedziany blok wodny, także mogą różne rzeczy siedzieć w środku, zwłaszcza że karta była używana w loopie mieszanym, więc no, jak twierdzą co niektórzy, loop mieszany to samo zło, tak, chłodnice aluminiowe w nim były, może coś tam w środku już skorodowało, może już się nie będzie uda-, dało używać tej karty. Niestety nie mam oryginalnego chłodzenia takiego powietrznego do tej karty. Jest tylko ten blok. Mam nadzieję, że uda się tą kartę przywrócić do życia i troszkę się może pobawimy tą kartą, może w jakimś odcinku kolejnym. Bardzo ciekawy był sposób, w jaki trafiła do mnie ta karta. Były to okolice dwa tysiące trzynastego roku, kiedy na Allegro trafiało masę sprzętu z tak zwanych wystawek komputerowych, wystawek śmietnikowych niemieckich. Ludzie całymi kartonami przywozili ten sprzęt i, i był on wystawiany na Allegro, na aukcjach pod tytułem używany sprzęt komputerowy albo złom komputerowy. I właśnie na, na takich aukcjach szukałem sprzętu pod budowę swojego loopa dla mojego Xeona X pięć cztery siedem zero, który miałem tam zmodowany na płycie głównej siedem siedem pięć, taki Abit I P trzydzieści pięć i, i do tego właśnie szukałem chłodzenia, ponieważ nie bardzo jakoś fundusze pozwalały mi wtedy na, na zakup nowszego komputera. No a ten, ten Xeon podkręcony jeszcze dość mocno dawał sobie radę. Tam wtedy jeszcze była karta graficzna G T X pięćset osiemdziesiąt trzy gigabajtowy. Kompletowałem ten sprzęt właśnie z takich różnych aukcji, żeby zbudować jak najtaniej taki właśnie używany loop, żeby jak najdłużej ten komputer mógł u mnie pracować, podkręcony tak mocno jak się da. No tak naprawdę to przesiedziałem na tym Xeonie aż do siódmej generacji Intela i dopiero wtedy przeniosłem się na, na siódmą generację Intela, razem z tym oczywiście całym loopem. No ale właśnie na jednej z tych aukcji znalazłem w takim ogłoszeniu pod tytułem Złom komputerowy. Takie pudełko było tam na, na zdjęciach z jakimiś tam wentylatorami, jakieś rurki wystawały z tego, złączki, jakiś kontroler oblo-, obrotów. Zauważyłem od razu, rzuciła mi się w oczy pompa Eheim, która dość, dość droga była, nawet dzisiaj kosztuje kilka dobrych stów taka pompa. Nadal można ją kupić. Tam właśnie ta pompa mi się rzuciła w oczy. Nie było widać tej karty, gdzieś tam to ona była na samym dnie zakopana w tych rurkach, to wszystko było, ociekało w ogóle tym płynem takim z tego chłodzenia. Skuszony tą pompą, bo cena tego, tego całego zestawu była chyba niższa nawet niż cena tej pompy. No i zakupiłem to. No i moje zdziwienie było wielkie, kiedy otworzyłem karton, wyciągnąłem tą zdobycz, tak? Byłem przekonany, że ta karta nie działa, że no, nie trafiła tam z jakiegoś powodu takiego, że działa i po prostu ktoś chciał się jej pozbyć, tylko, tylko że coś musiało być nie tak. Takie miałem przeczucie. Myślałem, że trafi do mnie na półkę i, i po prostu będzie stała tam jako taki ładny ozdobnik, będę mógł sobie do niej powzdychać troszkę, ale no po wyczyszczeniu tego wszystkiego i po poskładaniu okazało się, że, że ta karta działa. Około pierwszego maja dwa tysiące dwunastego roku
Today, I would like to introduce you to GeForce G T X six eighty's 大哥。
na łamach benchmark kropka p l zaczytywałem się artykułem Pawła Maziarza o takim dziwnym tytule Zamknięty w tajemniczej skrzynce. A pisał on tak. Nvidia rozesłała do redakcji komputerowych kartę. Podstawowe informacje odnośnie GeForce G T X sześćset dziewięćdziesiąt, a więc najwydajniejszej karty graficznej z rodziny Nvidia Kepler, nie są już dla nas tajemnicą, bowiem zostały one zaprezentowane na konferencji GeForce LAN Nvidia Gaming Festival dwa tysiące dwanaście.
Wiadomo również, że model ten ma zadebiutować już trzeciego maja bieżącego roku, a pierwsze konstrukcje dotarły właśnie do testów. Model ten został zaprezentowany w drewnianej skrzyni, którą trzeba otworzyć specjalnym łomem z logo producenta. GeForce G T X sześćset dziewięćdziesiąt wykorzystuje dwa procesory graficzne G K sto cztery połączone mostkiem P X. Każdy z nich został wyposażony w tysiąc pięćset trzydzieści sześć procesorów strumieniowych, sto dwadzieścia osiem jednostek teksturujących oraz trzydzieści dwie jednostki rasteryzujące. Całość wspomagają cztery gigabajty pamięci G D D R pięć, po dwa gigabajty dla każdego G P U o dwustupięćdziesięciosześciobitowej magistrali. Standardowe taktowania wynoszą dziewięćset piętnaście megaherców dla G P U, tysiąc dziewiętnaście megaherców w trybie boost i sześć tysięcy megaherców dla pamięci. Za zasilanie karty odpowiada podwójna pięciofazowa sekcja zasilania, natomiast do jej poprawnego działania wymagane jest podłączenie dwóch ośmiopinowych wtyczek zasilających. Współczynnik T D P tego akceleratora wynosi trzysta watów. Karta jest chłodzona innowacyjnym układem, który składa się z dwóch aluminiowych radiatorów z komorami parowymi oraz wentylatora ze stopu magnezu. Całość schowano pod efektowną obudową z chromowanego aluminium. Maksymalny generowany hałas przez chłodzenie wynosi czterdzieści trzy decybele. Na śledziu ulokowano trzy wyjścia D V I, jedno mini DisplayPort jeden dwa, natomiast obok niego umieszczono jeszcze złącze S L I, czyli po podłączeniu takich kart uzyskiwaliśmy quad S L I. GeForce G T X sześćset dziewięćdziesiąt powinien trafić do sprzedaży siódmego maja, a jego sugerowana cena detaliczna wynosić będzie niemałe cztery tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Warto również wspomnieć, iż koncern z Santa Clara nie wyraził zgody na upiększanie naklejkami modeli konkretnych producentów. Oznacza to więc, że wszystkie karty dostępne w sprzedaży będą dokładnie takie same. Różnić się będą jedynie opakowaniem, dodatkami i gwarancją. A więc wyobraźcie sobie, jaka była moja mina, y, kiedy wydobyłem tą bestię z tego kartonu ociekającą całą tym płynem, no i zacząłem ją rozbierać na, na części pierwsze, czyścić, e, przygotowywać po prostu do tego, żeby, żeby ją odpalić. Jakież było moje zdziwienie, kiedy włączyłem komputer, nagle pojawił się obraz, pojawił się Windows, karta przyjęła sterowniki bez problemu. Ogromnym jednak minusem tej karty, e, był schyłek, e, właśnie S L I. Tytuły gamingowe przestały korzystać z tej możliwości, stawało się to nieopłacalne, a, a pojedyncze karty już, e, dawały radę w zupełności, żeby zaspokoić, e, potrzeby. No i nie umieszczano możliwości odpalania S L I. E, Aby ta karta w pełni działała, było potrzebne właśnie S L I. Tryby S L I można było włączać. Była nawet taka specjalna aplikacja, gdzie była cała lista różnych trybów i one czasem pasowały, czasem nie pasowały. Zajmowało masę czasu znalezienie odpowiedniego trybu i nie zawsze to działało. No, to ogromna była Wada tej karty praktycznie no, z dnia na dzień stała się legendą tylko. Niestety, te tryby nie zawsze działały prawidłowo. Czasem nawet jeśli się odpaliła na dwóch rdzeniach, to pojawiały się glicze, jakieś braki w wyświetlanej grafice, migotania obrazu i no, strasznie to irytowało, nie dało się grać. Mam nadzieję, że uda się ją uruchomić. Będziecie świadkami tego ponownego uruchomienia G T X sześćset dziewięćdziesiąt. Nie rozkręcałem tej karty jeszcze od, od czasu, kiedy ją wyjąłem z komputera. No więc no strasznie mnie ciekawi, czy rzeczywiście ten układ mieszany, czyli to aluminium, dało, dało jej w kość. Wprawdzie używałem w tej karcie Borygo, więc no, mam nadzieję, że moja teoria zostanie podtrzymana tutaj, że Borygo jest dobrym płynem i nawet właśnie w układzie mieszanym, czyli aluminium, różne rodzaje metali. Nie ma tragedii. Tu jest jakieś, jakieś paprochy tylko są. Delikatnie tu coś jest takie odbarwienie, ale nie ma tragedii. Finy są calutkie na jednym i na drugim rdzeniu. Jest jakiś osad, to się przemyje. Tu zrobimy polerkę tej, tej miedzi, nie? Żeby, tu widzicie, jest taki wykwit brzydki. I co? No mam nadzieję, że ta karta będzie, będzie żyła. Zobaczymy. Mam nadzieję, że mi się nie urwie ten, ten o-ring. No zobaczcie. To jest taki osad. Miałem przez chwilę chyba czerwony płyn właśnie. Tam był płyn Aquacomputer D P Ultra. I to z tego osad chyba z tego płynu został. Tutaj te małe o-ringi też są ok, są, to się wyczyści. To teraz byśmy rozebrali resztę, tak? Blok od, oddzielili od karty. Będzie trzeba wymienić pewnie pastę, termopady. I oddzielimy teraz kartę od backplate'u. Zrobiłem sobie ten backplate sam. Pamiętam, że strasznie ciężko się nakładało ten blok. Tutaj coś mi się kręci chyba razem z wkrętką. Pamiętam, że kilka razy ten blok nakładałem, ponieważ po nałożeniu krzywo siadły mi rdzenie na, na karcie, na bloku i bardzo nierówne temperatury były na obu rdzeniach i kilka razy po prostu odkręcałem, tu coś się to nie chce odkręcić, kilka razy odkręcałem tą kartę, nakładałem na nową pastę i, i przykręcałem ją z powrotem, aż udało mi się uzyskać w miarę równe wyniki na obu rdzeniach. No, strasznie dużo zabawy było, ale też masę radości przy szukaniu tych profili S L I do różnych tytułów. I mam nadzieję, że uda mi się odnaleźć gdzieś te zbiory. Teraz spróbujemy to odkręcić, chociaż nie, bo to odkręci się razem. Może to tutaj wejdzie.
O, udało się, mamy to. Tu widzicie, dodałem sobie takie podstawki i termopady. Tutaj coś się wylało, nie wiem skąd, co tutaj pociekło. Chociaż wcale powiem Wam, po tych latach ciągle się lepią. No ale damy sobie świeżutkie. Zobaczcie, takie podstaweczki robiłem sobie ręcznie, wycinałem pił-, pilniczkiem, piłowałem, żeby były równiutkie. Tu mamy backplate oddzielony, jakiś taki dziwny, jakaś dziwna plama, ale to być może coś pociekło na kartę z zewnątrz i tam zostało i wywołało taki, bo tu na karcie nigdzie nie widać żadnego śladu po, po jakimkolwiek zalaniu. Łyczek kawy, bo zrobiłem wielki kubek, ona już mi się robi zimna ta kawa. Piękny. To, to słuchajcie, to było piękne. Te dwa rdzenie. Zobaczcie, w ogóle w tej karcie według instrukcji obsługi na, rdze, na, kość, na tych kościach pamięci nie dawało się termopadów, dawało się tam pastę. I tak też tutaj zrobiłem. No to dobra, to zabieramy się za wyczyszczenie teraz tego wszystkiego. Tu widzicie mostek S L I. To ta srebrna pasta mojego taty. Nie wiem, co on za pastę mi dał wtedy, ale ona jest strasznie ciężko. Bardzo się marzę. Jest takie srebrne badziewie. Powiem Wam, że nie wiem, czy ta karta nie skończy na myjce do elektroniki, bo ta pasta jest strasznie, powiem Wam, ale to strasznie ciężka do usunięcia. Dramat, ale to powiem Wam, nie wyschło, nie wyschła ta pasta. Tyle lat ona, słuchajcie, leżała ta karta i, i ta pasta nadal, powiem Wam, że nadal jest, kurde, nadal się lepi. Nic nie jest wyschnięte. Nie da się tego domyć, słuchajcie. Całe ręce mam aż z tego brudne. Masakra. Strasznie to ciężko, zobaczcie, schodzi. No dramat, dramat, powiem wam. Ale dobra, to wstępnie powiedzmy, to wiem już, co z tą kartą zrobić i to będzie wyczyszczone i nawet chyba lepiej niż, niż ja to w tej chwili ręcznie zrobię. To tylko odkręcić jeszcze muszę. Mam kleszczyki, spróbujemy. Spróbujemy to odkręcić. Trzeba będzie je wkleić z powrotem na, na Loctite, blok wodny, ale zobaczcie, jaka ona jest, <laughs> jaka jest wielka, jaka długa ta karta jest. No patrzcie, jak kurde moje ramię, nie? Prawie.
I jeszcze się upaprałem pastą. Zobaczcie. Chyba Tymon się nie obrazi, ale ta podkładka już chyba, yy, chyba kończy właśnie swoje żywotno. No to się kurde wszystko wypaprało tą pastą. O, wszystko się lepi. Patrzcie, może. Powiem tak, tyle na ile mogłem sobie poradzić bez technologii kosmicznej. Fuj, zimna ta kawa. To sobie zrobiłem. Zabieram tą kartę ze sobą. Widzimy się jakoś w przyszłym tygodniu. No, dla Was to ciągle będzie ten sam odcinek, bo dzisiaj mamy sobotę wieczór. Użyję myjki, użyję powietrza sobie sprężonego, żeby to przedmuchać i to wszystko bez uszczerbku na mojej skórze i to wszystko doczyścimy. Boję się tylko jeszcze jednej rzeczy, że te, te o-ringi nam nie przetrwały czasu. No dobrze, ja nie jestem w stanie, słuchajcie, nic więcej tutaj zrobić dzisiaj. Widzimy się później, jak karta będzie czysta. Narobiłem bałaganu tylko, słuchajcie. No i tak, jak ja to mówiłem, tydzień, tak? No a tu minęły wakacje. <laughs> Zdążyłem się już poopalać trochę nad polskim morzem. Zdążyłem wrócić z tego urlopu. No ale co? W międzyczasie doszła tutaj paczka od C C Custom w ogóle. Będzie od C C Custom jeszcze coś innego, ale to w następnych odcinkach. A tutaj mamy C C Custom dla naszego bloku taką górę uszczelek. Stwierdziliśmy razem z Jacą, że warto by było jednak poszukać tych uszczelek do tego bloku. No, te uszczelki tutaj, które były w tym, już miały swoje lata. Także no, wysłałem mu uszczelki stare. On je pozamieniał na, znaczy znalazł, ma tam swoje dojścia do, do takich rzeczy, wie gdzie tego szukać i wie, które są w miarę dobre i sprawdzone. No i czekałem właśnie na to, aż te uszczelki dojdą. W międzyczasie coś jeszcze dla mnie wykonywał, o czym mówiłem wcześniej, że, że zobaczycie to później. No i w międzyczasie jeszcze wyczyściłem ten blok dla Was, znaczy dla Was, dla siebie, ale dla Was na kanał. Jest to kawał miedzi, no kawał pięknego przedmiotu to jest. Także wyczyść-, wyczyszczony, tu mamy też przygotowany backplate do, do tej karty, który sobie kiedyś zrobiłem. Też jest wyszczotkowany z naklejki. O, oderwiemy.
O, i jest baklejcik. Dobra, już przygotowałem sobie instrukcję obsługi. Jest ona dość uboga, jeśli chodzi o sposób montażu i tak dalej. Nie ma podanych grubości na przykład termopadów. Piszę tylko użyj tych, które są dołączone do opakowania. Pokazana jest na instrukcji miejsce rozłożenia termopadów i, i miejsce rozłożenia pasty. I nic poza tym. Niestety nie ma tych grubości tych, tych termopadów. Coś będziemy musieli dobierać do tego. Kartę postanowiłem umyć w myjce do elektroniki u mnie w pracy. Cała była taka wymazana, jak widzieliście, tak, pastą taką, której nie dało się doczyścić za bardzo. Teraz wygląda jak z fabryki, jest czyściutka. No trochę te napisy ucierpiały na naklejkach i, i niestety. No ale coś za coś. Jest, jest teraz piękna, czysta. No, zasługuje chyba swoją legendarnością na to, żeby, żeby cieszyć oko. Tu mamy trochę termopadów. Myślę, że coś może dopasujemy dla tej karty. Nie wiem, czy te, które ostatnio kupowałem dla R X pięćset osiemdziesiąt, to są stare. Może będą pasowały. Nałożyłbym blok na to. No, zniszczę troszkę pasty, może będzie trzeba dosmarować trochę, ale zobaczę, czy te termopady się odcisną. I, i, i zrobimy to najwyżej potem na szybko, poza planem już drugi raz. Jeżeli coś nie będzie dotykało tutaj na tych termopadach, jeżeli nie będzie jakiegoś śladu, to wtedy to poprawimy, damy trochę grubszy ten termopad. Jest, słuchajcie, poskładana. Nie chcę jej palcować, bo zostawią zaraz odciski palców na tym. A czy działa?
Trzymajcie kciuki teraz. Naciskamy. Uwaga. Ha! Patrzcie, co się pojawiło. Trzeba by przeinstalować sterowniki teraz, bo tu wcześniej był Radeonik zainstalowany, więc przerzucimy sterowniki i pobawimy się naszą kartą. To ja zabieram się za pobieranie sterowników do karty. Na razie odpaliła i na razie chodzi. Nic tu się nie przegrzewa, nic tu nie skwierczy. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Trzymajcie kciuki. No dobra, słuchajcie, w tym odcinku to już na tyle. Reszta się nie zmieści. Nawet gdybym chciał, to ten odcinek musiałby trwać chyba z godzinę. A więc następna część to co? Będzie instalacja sterowników i, i zabawa kartą. Ja jeszcze nie wiem, czy ta karta przyjmie sterowniki, czy nie. Może napiszcie w komentarzach, co myślicie, co się stanie. Odpali, żyje, czy, czy może zdechnie po, po instalacji sterowników. Napiszcie też w komentarzach, w co byście chcieli zagrać, gdybyście mieli taką kartę dzisiaj, albo w co chętnie pogralibyście wtedy, kiedy ta karta była topem na rynku, kiedy każdy gracz marzył, żeby posiadać takiego G T X sześćset dziewięćdziesiąt u siebie w komputerze, a jeszcze takiego z chłodzeniem wodnym. No to gruby, gruby szpas już wtedy by był. Więc tak, no to słuchajcie, dajcie znać, piszcie w komentarzach. Czekam na wasze oczywiście suby nowe, czekam na lajki, czekam na komentarze, przede wszystkim na te komentarze. I słuchajcie, zbliżamy się do pięciuset tych subskrybentów, więc to dzięki Wam, tylko i wyłącznie dzięki Wam.
Także ja Wam dziękuję za to. A jak dobijemy do tych pięciuset subów, to zrobię odpakowanie i recenzję tego, co jest w tym pudełku. I znowu, słuchajcie, będzie y, marka Bykski. Ale obiecałem, że otworzę, recenzję zrobię dopiero wtedy, kiedy będzie pięćset subów. Obiecałem, nie wiem, czy dotrzymam słowa, ale co? Jesteście ciekawi, co jest znowu od marki Bykski? Yy, ja wiem, ale nie powiem. Także do zobaczyska. Trzymajcie się, ludziska.